Mieszkańcy Księżego Dworu spotkali się na boisku wiejskim, by wspólnie świętować Dzień Matki i Dzień Dziecka. Biesiadowanie w rodzinnej atmosferze zorganizowało Stowarzyszenie Przyjaciół Księżego Dworu, Koło Gospodyń Wiejskich oraz radna Ewa Chojnacka.
To nie ostatnia impreza. W planach mamy jeszcze wycieczkę rekreacyjną, bal dla seniorów, ognisko, święto ziemniaka, święto dyni, Andrzejki, Mikołajki, Wigilię dla samotnych. Proszę Państwa, jeszcze na pewno jeszcze wiele atrakcji dojdzie, o których teraz nie jestem w stanie powiedzieć, bo jesteśmy tak spontaniczną grupą, która tylko spojrzy na Państwa i w danym momencie coś wpadnie nam w głowę i jesteśmy do Państwa dyspozycji. Robimy to z miłości i z sercem. Dziękuję, że jesteście z nami.
To walczyk na piasku, muszelki, bursztyny i słońce i morze, chłopaki, dziewczyny. To walczyk leciutki, jak ptaków fruwanie, radosne na trzy wirowanie.
Były zabawy, konkursy i wspólne śpiewanie. To dla ducha, a dla ciała poczęstunek, kiełbaski, popcorn i wata cukrowa. Do zobaczenia na kolejnych inicjatywach organizowanych w Księżym Dworze.